Kobieta spod znaku bliźniąt. Jej pomieszczenie, przede wszystkim potężna biblioteka. Biblioteka to jest przesada lekka, ale w której się znajduje bardzo dużo książek na temat, no co tu ukrywać, ale gotowania. Kobiety spod znaku bliźniąt, ponieważ mają wielkie kłopoty w związku z niestrawnością, kłopoty alergiczne, ja już kiedyś tam wymieniałem tysiące, zresztą to można na, tutaj na filmie o zdrowiu i przejrzeć, ale przede wszystkim to jest podstawa. Następnie internet, miejsce do pracy przy internecie. Bardzo często kobiety te pracują w internecie, więc potrzebują miejsce to doskonałe. To znaczy świetny fotel, świetne ustawienie stolika komputerowego i łatwy dostęp do pendrive'ów, pagerów, to <laughs> może wymieniam to możliwe, że źle, ale tego wszystkiego, co jest potrzebne do pracy z komputerem. Bardzo często są to zwykłe karteczki. No i najważniejszy przedmiot, <laughs> długopis, czy też coś do zapisywania. Następnie y, lubią jasno, lubią jasno, jasne kolory i błagam, nie używajcie gołębich tych szarych kolorów, wykluczcie te szare kolory. Wy jako kobiety jesteście tym odcinkiem szyi, więc kiedy głowa myśli i, i mężczyzna będzie chciał wam prowadzić szary kolor, wykluczcie go. Następnie meble powinny być do konwersacji, więc jeżeli bierzemy fotele, to one powinny być, w których można przeprowadzić negocjacje wygodnie. Jednocześnie te meble powinny być komunikatywne, to znaczy, bo są meble do relaksu, są meble do, znaczy fotel, tutaj chodzi mi o fotel czy kanapę, to już obojętne, do relaksu, do y, na przykład y, oglądania telewizji, czy też do jeszcze innych działań. Nie, to jest ten mebel, przy którym się rozmawia, przy którym się pracuje. To jest specyficzne, to, to trzeba, to nie jest fotel babuni na przykład. Dwa fotele babuni nie pasują, ale dwa fotele typu yy, typu kawowego takiego, tak? Gdzie siadamy, gdzie siedzimy, gdzie albo przypuśćmy brydżowe, już bardziej. Cho-, nie, chociaż fotel brydżowy nale-, należy do fotelu, do fotela, który jest zabawowym fotelem. A tutaj chodzi do konwersacji, do dyskusji, kiedy siadamy i rozmawiamy. On musi być specyficzny, na pewno wiesz, o co chodzi. I to jest to. Przede wszystkim kolory bardzo jasne, pastelowe, te, które bawią i które zmuszają do dalszej, dalszej dyskusji. To są róże, to są y, specyficzne żółcie, te wszystkie kolory, które są bardzo jasne, bardzo idące w, w ten taki bardzo pastelowy kolor, ale jednocześnie to nie jest czysta pastel. To jest raczej bardziej taka kremowa pastel, bardziej idąca w, w działania, które są bardziej ekspresyjne. I tutaj przede wszystkim o to chodzi. I zapraszam na dalszy ciąg opowieści oczywiście o bliźniętach i o, no tutaj było o paniach, ale o działaniach, ale o bliźniętach. Do zobaczenia.